Ahoj, szczury lądowe! Czy wiesz, że te małe kolczaste kule to jeżowce? Żyją na dnie mórz i oceanów, a ich powłoka pokryta jest kolcami, co skutecznie broni je przed drapieżnikami. Mimo że wyglądają groźnie, większość z nich jest wegetarianami, które żywią się glonami porastającymi skały. Niektóre jednak potrafią zjadać martwe ryby. Na spodzie mają coś wyjątkowego, pięć zębów, tak zwaną latarnię Arystotelesa, którą skrobią i ścierają jedzenie. A te kolce u większości gatunków jadowite, więc jak natrafisz na nie podczas nurkowania, trzymaj się z daleka. A i tak dam sobie głowę uciąć, że nie jeden z Was miał z nimi problem, na przykład w Chorwacji na wakacjach. Taka ciekawostka, ich szkielet po śmierci to te piękne muszelki, które spotykacie w sklepach z pamiątkami. A jak jeść jeżowca? No domyślacie się pewnie, że na pewno nie jak jabłko. Aby zjeść jeżowca, najlepiej go otworzyć, a do tego niezbędne są na przykład dwie łyżki stołowe. Zaraz pokażę, jak to zrobić.
A jak jeść jeżowca? Ano tak, troszkę lodu, jak jest, pietruszka na dekorację, języczki gonadowe, bo tak się nazywają środki jeżowca, te jadalne. I co do tego? Do tego troszeczkę sosu sojowego, do mojej pięknej sosierki. Powinny być pałeczki, ale niestety nie mam pałeczek dzisiaj. Smacznego! Troszeczkę sosu sojowego moczymy. Mm. Pycha.